Łukasz Sobolewski, witam gorąco i zapraszam na kolejną rozmowę w naszym konferencyjnym studio. Państwa i moim gościem jest ekspert rynku medialnego, pan Igor Ostrowski. Witam serdecznie, panie Igorze.
Dzień dobry.
I tak myślałem, o co pana zapytać i po jakie tematy sięgnąć, bo z ekspertem można rozmawiać naprawdę o wielu, wielu rzeczach, ale ponieważ mamy czasu tyle, ile mamy, chciałbym, byśmy skoncentrowali się na naziemnej telewizji cyfrowej, zwłaszcza na aspekcie, na wątku popularyzacji w naszym społeczeństwie tej telewizji. A więc zacznijmy może od jakości i częstotliwości prezentowania spotów popularyzujących naziemną telewizję. Czy jest to kampania pana zadowalająca, czy jednak ma mankamenty?
Ta kampania moim zdaniem osiągnęła swój cel. Celem kampanii było powiadomienie, że nadchodzi nowa era telewizji cyfrowej. Z badań wynika, że 85% Polaków już dzisiaj wie, że ta zmiana nadchodzi. Więc z tego punktu widzenia myślę, że nie jest źle.
Ale nie jest źle, to znaczy, że coś jednak można byłoby poprawić, prawda?
Oczywiście, oczywiście. Tylko teraz pytanie, w jakim kontekście powinny być prowadzone zmiany. Moim zdaniem nie możemy już mówić o nadchodzącej nowej epoce telewizji cyfrowej, tylko raczej o nadchodzącym wyłączeniu telewizji analogowej, bo to jest większe wyzwanie, bo my musimy teraz dotrzeć do tych 15% i powiedzieć im tak, i mówić, co wyłączamy, gdzie, dlaczego i co zrobić.
Czyli w innym miejscu stawiać już akcenty w tej chwili.
Myśmy przygotowali w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji taką, bym powiedział, nową strategię, którą nazywamy drugi etap kampanii. W tym drugim etapie kampanii staramy się pokazać, czy zidentyfikować różne grupy. Po pierwsze tych, którzy są uśpieni, ci, którzy są niedoinformowani, coś wiedzą, ale nie bardzo wiedzą, o co chodzi i wiesz, coś się zmienia, ale gdzie, o co chodzi, nie do końca.
Tak. Gdzieś dzwoni, nie wiadomo w którym kościele.
Tak. I najgorszy, najbardziej niebezpieczny w sensie, tak powiem, marketingowym grupa, to jest grupa odciętych, czyli tych, którzy stracą dostęp do telewizji analogowej, bo po wyłączeniu nie będzie telewizji cyfrowej.
To się pojawia wątek wykluczenia cyfrowego, prawda? Niebezpieczne.
Tak.
Mhm. To w takim razie mówi pan, panie Igorze, o tym drugim etapie, o tym drugim projekcie, jak zaawansowane są prace nad nim właśnie.
I to jest też bardzo... Z tego, co się orientuję, bo w tej chwili już nie pełnię tej funkcji w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji. Tę funkcję przejęła minister Olszewska, ale z tego, co się orientuję, ten projekt będzie realizowany. A przede wszystkim chcemy dotrzeć z prostą informacją pisemną, z ulotkami do każdego Polaka. Wydaje mi się, że bardzo ważne to jest współpraca między Pocztą Polską a Związkiem Importerów i Producentów, bo też bardzo ważne jest, żeby ten przeciętny, tak Przysłowiowy przeciętny Polak, który przeczyta tą ulotkę, żeby on potem mógł wiedzieć, że są miejsca, na przykład na najbliższej placówce poczty albo gdziekolwiek indziej, gdzie może kupić na pewno bezpieczny dekoder, czyli dekoder, który spełnia wymogi. Ważne też, żeby wiedział, że nie musi kupować dekodera tak, telewizji naziemnej, ale może na przykład skontaktować się z operatorem telewizji kablowej, albo może zdecydować się na ofertę operatora satelitarnego.
Tak.
Więc dlatego tak ważne jest, żeby z tą informacją dotrzeć.
No i to jest też szalenie istotne, panie Igorze, to co pan mówi, żeby też tę kampanię informacyjną różnicować i dobierać pod kątem tych różnych grup, prawda? Bo w inny sposób będziemy informowali i starali się zainteresować gadżeciarzy, tych sięgających po nowinki techniczne, a w inny sposób tych, którzy bardziej konserwatywnie do tematu podchodzą, bo oni zawsze będą przestraszeni i będą zadawali pytania, czy to nie będzie ich drożej kosztowało, gdzie, co i jak trzeba będzie kupić, prawda?
Jak najbardziej. Tak, na pewno do tych, bym powiedział, uśpionych trzeba dotrzeć z dosyć, bym powiedział, przerażającym sygnałem. Uwaga, wyłączamy. Za chwilę nie będziesz miał nic. Do gadżeciarzy trzeba dotrzeć z informacją o tym, że jest HD, że jest dobry obraz, że jest możliwość zmiany wersji językowej albo programu EPG. Albo trzeba dotrzeć z informacją, że jeżeli chcesz jeszcze więcej, no to idź, spróbuj swoich sił w innych systemach dotarcia. Więc jak najbardziej, ma pan rację, to zróżnicowanie to jest kluczowe. I też trzeba zróżnicować to geograficznie, bo przecież wyłączenia będą szły stopniowo. Najpierw trzeba zaadresować, silnie zaadresować ten temat w województwie zielonogórskim, lubuskim i w pomorskim, bo to już nas czeka za 34 dni. To już jest mało czasu.
Mhm. No to nie jest odległa przyszłość, czas płynie bardzo szybko, również czas naszej rozmowy powoli musimy zmierzać do końca, ale na zakończenie chciałbym, byśmy postarali się tak możliwie syntetycznie powiedzieć, kiedy ta kampania informacyjna popularyzująca właśnie naziemną telewizję cyfrową osiągnie sukces. Kiedy będzie można powiedzieć, że tak, faktycznie udało nam się zrealizować nasze założenia, społeczeństwo polskie jest dobrze poinformowane.
To ja myślę, że jeżeli chodzi o pierwszy etap, to już jest dobrze poinformowane. 85% to naprawdę dużo.
Czyli są badania jakby już to gruntujące.
Tak. Natomiast jeżeli chodzi o drugi etap, no to dopiero będzie zależało, to się okaże, jak dokonamy pierwszych wyłączeń, bo wtedy tak naprawdę będziemy wiedzieli, do ilu osób to dotarło, ile osób ma dekoder, a ile osób jest bez telewizji. Mam nadzieję, że to będzie jak najmniejsza ilość tych osób. No, zaczynamy w lubuskim, pomorskim. Z tych doświadczeń będziemy wiedzieli, co mamy zrobić w przyszłym roku, bo kolejne wyłączenia już w marcu.
Szanowni Państwo, jak zapewne doskonale Państwo słyszą, naszej rozmowie towarzyszą również zapowiedzi kolejnych dyskusji i paneli, bo jest ich na konferencji PIKE w Jachrance w październiku roku 2012 naprawdę wiele, a my z panem Igorem, mam nadzieję, spotkamy się przy okazji kolejnych konferencji i będziemy mogli odnieść się chociażby do tych tez, które dzisiaj tutaj w tej rozmowie padły. Igor Ostrowski, ekspert rynku medialnego, był Państwa i moim gościem. Panie Igorze, bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję Państwu, do zobaczenia.